Z raportu Ogólnopolskiego Badania Nałogów wynika, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku uzależnionych od pornografii było trzydzieści pięć procent mężczyzn. Jest to średnia biorąca pod uwagę mężczyzn w różnym wieku. Natomiast więcej, bo już około pięćdziesiąt procent uzależnionych mężczyzn było w przedziale wiekowym pomiędzy dwunastym a osiemnastym rokiem życia. Jeśli natrafiłeś na ten film i go oglądasz, to być może masz problem z pornografią, a być może odpaliłeś go z czystej ciekawości. Tak czy inaczej, postaram się w tym filmie wyjaśnić, w jaki sposób możesz uwolnić się od uzależnienia od pornografii i zacząć w końcu żyć w wolności od poczucia winy i w wolności od tego okropnego nałogu. Dla osób nowych oglądających ten film podkreślę, że jest to kanał chrześcijański i przedstawię tutaj głównie biblijny punkt widzenia wychodzenia z nałogu. Tak czy inaczej, jeśli jesteś zainteresowany, w jaki sposób ja wyszedłem z uzależnienia od pornografii i co na ten temat być może mówi Biblia, to zapraszam Cię do oglądania. Ja nazywam się Dorian, a to jest kanał Żołnierz Chrystusa. Przedstawione przeze mnie na początku statystyki są porażające, a pornografia zbiera swoje żniwo już nawet wśród najmłodszych dzieciaków od siódmego do dwunastego roku życia. Sam osobiście miałem pierwszy raz styczność z pornografią w wieku dziewięciu lat i wiem, jak bardzo mocno wykrzywiające seksualność może to być uzależnienie. Nie chcę w tym filmie poruszać skutków oglądania pornografii, dlatego że na ten temat trzeba by było nagrać całkowicie osobny materiał. Na pewno jest ich wiele, począwszy od utraty poczucia męskości, od stałego poczucia winy, od wygórowanych oczekiwań seksualnych w przyszłości względem partnera, partnerki, od popadania w perwersje seksualne i dla nas, jako dla chrześcijan, przede wszystkim pozbawienia nas możliwości wejścia w nasze osobiste powołanie i przeznaczenie, do którego powołał nas Bóg. Jedno jest pewne, jeśli oglądasz ten materiał, no to najprawdopodobniej chcesz wiedzieć, w jaki sposób wyjść z tego nałogu i chcesz wejść w miejsce swojego powołania i przeznaczenia jako mężczyzna. Jeśli rzeczywiście tak jest, to bardzo się z tego powodu cieszę i szczerze wierzę w to, że ci się uda. W tym filmie podam trzy punkty, które zastosowane przez ciebie powinny przynieść ci pomoc w uwolnieniu się od pornografii. Tak naprawdę pierwszym punktem wyjściowym do uwolnienia się od tego nałogu jest dostrzeżenie problemu. To, że go dostrzegłeś, to, że go nazwałeś, to, że rozumiesz, że masz problem, jest już pewnego rodzaju sukcesem. Punktem wyjściowym, jeśli chodzi o uwolnienie się z jakiegokolwiek nałogu, czy to alkoholizmu, czy narkotyków, czy seksoholizmu, pornografii, jest umiejętność przyznania się przed sobą, przed innymi, przed Bogiem, że problem istnieje i że sobie z nim nie radzimy. Możesz oczywiście przyznać się do tego przed najbliższą ci osobą, przed przyjacielem, żoną lub inną zaufaną osobą. W liście do Efezjan w Biblii czytamy bardzo ważne słowa. Wszystko to zaś dzięki światłu staje się obnażone. Wszystko bowiem, co jest ujawniane, staje się światłem. Kiedy wynosisz coś na światło, pewne ukryte rzeczy, które są w twoim życiu, dajesz do zrozumienia nie tylko Bogu, ale również innym, że to nie jest część ciebie i że nie chcesz tego w swoim życiu. I wtedy tak naprawdę w twoim życiu może zadziałać łaska, która przyniesie ci uwolnienie od twoich uzależnień. Nie tylko łaska zacznie w tobie pracować, ale również wierzę w to, że kiedy ujawnisz to innym, pozbędziesz się okropnych wyrzutów sumienia, które dręczą każdą osobę, która tkwi w jakimś nałogu. I przy okazji wyrzutów sumienia i poczucia winy bardzo dobrze będzie wyjaśnić sobie pewną duchową zasadę. Naszego przeciwnika, którym jest diabeł, szatan, wąż starodawny, jak nazywa go Biblia, nie obchodzi, czy uzależnisz się od gier komputerowych, od kompulsywnego objadania się, czy od pornografii. Jemu najbardziej zależy na tym, żeby jako mężczyznę pozbawić cię wejścia w twoje osobiste powołanie i przeznaczenie. Zależy mu na tym, abyś tkwił w nieustannym poczuciu winy, oskarżając się za to, w jakim miejscu się znajdujesz. Akt masturbacji czy oglądanie pornografii może trwać kilka minut, ale wyrzuty sumienia i poczucie winy potrafią dręczyć nas przez długie dni. I to jest właśnie główna broń przeciwnika. Wyrzuty sumienia i poczucie winy. Gdy przyznasz się już do tego problemu, gdy ujawnisz go Bogu, innym, gdy wyniesiesz go na światło, to pozostaje ci poprosić Boga, aby pomógł ci wyjść z tego nałogu. Pozostaje poprosić Boga, aby pomógł ci się stać całkowicie wolnym. I być może ktoś oglądając teraz ten materiał powie, że modli się nieustannie w tej sprawie, a odpowiedź w ogóle nie nadciąga. Problem tak samo jak był, tak dalej pozostaje. I tutaj będziemy przechodzić już do punktu drugiego, którym jest dyscyplina życia. Łaska, dzięki której człowiek staje się wolny, która pracuje w nas i przemienia nas na obraz i podobieństwo Chrystusa, jest czymś, z czym musimy nauczyć się współpracować. Jedno jest pewne, Bóg już odpowiedział na twoją modlitwę dwa tysiące lat temu, wysyłając na krzyż Jezusa Chrystusa, który kiedy powiedział na krzyżu wykonało się, zagwarantował ci wolność z każdego grzechu. Ale dlaczego w takim razie ta odpowiedź na tą modlitwę nie może zamanifestować się w twoim ciele? A to dlatego właśnie, że najprawdopodobniej nie ustawiłeś swojego serca w odpowiednim położeniu, w odpowiednim nastawieniu, aby przyjąć odpowiedź na tą modlitwę. Ale co to znaczy, że nie ustawiłeś się w odpowiedniej pozycji do tego, żeby otrzymać odpowiedź na modlitwę?
Wyjaśnię Ci, o co mi chodzi. Jeśli modlisz się o to, żeby Bóg zabił w tobie całkowicie pragnienie oglądania brudnej pornografii, ale jednocześnie twoje konto na serwisach dla dorosłych pozostaje aktywne, to uwierz mi, że wolność nigdy do ciebie nie przyjdzie. Dlatego, że furtka, aby wrócić do tego grzechu, nadal pozostaje otwarta. Jeśli algorytm twojego Instagrama, twojego YouTube'a, twojego TikToka nieustannie podrzuca ci filmy z półnagimi kobietami, a ty każdego dnia tym karmisz swoje oczy, to uwierz mi, że nigdy nie wyjdziesz na wolność. I tutaj tak naprawdę mamy do czynienia z czystą psychologią, dlatego że nasz umysł domaga się natychmiastowych zastrzyków dopaminy. I tak funkcjonuje mózg osoby uzależnionej, że on nieustannie potrzebuje tego bodźca, tego zastrzyku dopaminy. Wykonywanie takich czynności jak jedzenie śmieciowego jedzenia, jak scrollowanie social mediów, czy oglądanie ulubionego serialu zamiast lektury Biblii przynoszą nam natychmiastowy wyrzut dopaminy. Te czynności, które wymieniałem, powtarzalne, w krótkim czasie doprowadzą cię do samodestrukcji i ani się obejrzysz, a zawalisz modlitwę, lekturę Biblii i znajdziesz się w sytuacji, w której jesteś znudzony, przeglądasz TikToka, wyskakuje ci film z półnagą kobietą, wzbudza się w tobie pożądliwość i ani się obejrzysz i oglądasz film pornograficzny i tak w kółko i w kółko. Jeśli jesteś słaby i twoja wola jest słaba, to powinieneś odciąć się od wszystkiego, co przynosi ci natychmiastowy wyrzut dopaminy. Mężczyźni również z natury są wzrokowcami i to właśnie my powinniśmy tym bardziej chronić swoje oczy przed pożądliwościami, które przynosi nam ten świat. To oczywiście może oznaczać dla ciebie usunięcie wszystkich swoich kont na serwisach z filmami dla dorosłych, na social mediach i odcięcie się, radykalne odcięcie się przynajmniej na jakiś czas od wszystkiego, co poprzez twój wzrok wpływać może na twoje uzależnienie. Zamiast tego to, co powinieneś zrobić, to zacząć inwestować w zdrowe źródła dopaminy, którymi między innymi są sport, modlitwa czy czytanie książki Biblii. Innymi słowy, ustawiasz się w pozycji, w której twoja modlitwa może zostać wysłuchana i może zamanifestować się w rzeczywistości fizycznej. Robisz swoją część, a Bóg robi swoją, umacniając twojego wewnętrznego człowieka. Kiedy twój wewnętrzny człowiek zaczyna stawać się coraz mocniejszy, jeśli twoja wola zaczyna się umacniać, to coraz łatwiej przychodzi ci odpierać pokusy ciała, które tak naprawdę czekają na nas na każdym kroku. Jeśli natomiast jesteś słaby, twoje życie modlitewne nie istnieje, a twoja Biblia leży zamknięta, to ani się obejrzysz, a znowu to zrobisz. No ale okej, powiedzmy, że zacząłeś inwestować w swoje życie duchowe, zaczyna się wszystko układać po twojej myśli, mija kolejny dzień twojego detoksu dopaminowego, nie oglądasz filmów pornograficznych od kilku dni i nagle zdarza ci się losowa sytuacja, w której ktoś wyprowadza cię z równowagi. Twój szef denerwuje cię w pracy, kłócisz się ze swoją żoną, nie wychodzi ci w szkole, I nagle znajdujesz się w miejscu, w którym myślisz tylko i wyłącznie o tym, żeby rozładować to napięcie, które w tobie jest, włączając film pornograficzny lub masturbując się. Co zrobić w takiej sytuacji? Właśnie w takich momentach musisz wyrobić w sobie nawyk zwracania się do Boga, do Jezusa o pomoc. Spróbuj zatrzymać się na chwilę, policz do trzech i powiedz na głos: Jezu, proszę Cię, oddal ode mnie tą pokusę, bo sobie z nią nie poradzę. Kiedy to zrobisz i spróbujesz choć przez ułamek sekundy nakierować swoje myśli na Boga, to zobaczysz, jak napięcie w jednej chwili zaczyna z ciebie schodzić. Gwarantuję ci, że to zadziała, dlatego że działało to również w moim przypadku i to niejednokrotnie. Jeśli natomiast w takich sytuacjach to, co będziesz robił, to będziesz uciekał od Boga, to uwierz mi, że na pewno będziesz upadał raz za razem. Kluczem w przeciwstawianiu się pokusom w najcięższych momentach naszego życia jest tak naprawdę umiejętność zwracania się do Boga i poleganie na Nim. Jeśli osobiście chodzi o mnie i o moje wyjście z nałogu, to zadziałała tutaj w stu procentach Boża łaska, dlatego że ja byłem uzależniony od pornografii przez piętnaście lat mojego życia i w momencie, w którym zostałem ochrzczony Duchem Świętym, zostałem całkowicie uwolniony od tego nałogu. To oczywiście nie oznacza, że nie muszę strzec swoich myśli, że nie muszę strzec swoich oczu. Muszę to robić. Muszę zdyscyplinować siebie tak samo jak każdy inny mężczyzna. I to, że żyję w wolności, zawdzięczam tak naprawdę tylko i wyłącznie temu, że pilnuję samego siebie. Na uzależnienie od pornografii najmocniej narażeni są młodzi mężczyźni będący singlami, ale w równej mierze prawie, że ten problem dotyka również żonatych mężczyzn. Jeśli jesteś żonatym mężczyzną, który to ogląda i jesteś uzależniony od pornografii, to musisz wiedzieć, że diabłu bardzo zależy na tym, żeby zniszczyć twoje małżeństwo i zniszczyć relacje pomiędzy tobą a twoją żoną. Często w związkach, w których jeden z partnerów uzależniony jest od pornografii, dochodzi do różnego rodzaju wygórowanych oczekiwań seksualnych właśnie względem drugiego partnera. Często te oczekiwania seksualne są niespełnione i później dochodzi do zdrady lub do rozwodu. Nie pozwól, mężczyzno, by spotkało to właśnie ciebie. Ostatnim elementem, o którym będę mówił w tym filmie, jest konieczność realizowania naszego osobistego powołania i przeznaczenia, które Bóg wyznaczył nam jako mężczyznom. Jeśli nie rozumiesz ważności nadanego ci przez Boga powołania, jeśli nie zdajesz sobie sprawy z ważności, konieczności wypełnienia tego przeznaczenia, powołania, które wyznaczył ci Bóg, to będziesz spędzał swoje wieczory przed ekranem swojego telefonu lub komputera i będzie ci je umilać Naga obca kobieta. Przyznaj się sam, czy to nie żałosny widok? Nie mówię tego, by kogokolwiek potępić. Mam nadzieję, że już rozumiesz moje intencje oglądając ten film. Chcę po prostu pobudzić twoje męskie serce do walki. Król Dawid był człowiekiem, który miał prowadzić wojny Izraela. Kiedy wyruszał na czele swojej armii, swoich wojowników, odnosił spektakularne zwycięstwa. Był człowiekiem otoczonym chwałą. Był człowiekiem, na cześć którego pisano i śpiewano pieśni. W drugiej księdze Samuela, jedenastym rozdziale, czytamy jednak o najhaniebniejszym czynie, którego dopuścił się Dawid względem swojego wojownika, swojego generała Uriasza Chetyty. Mianowicie uwiódł on jego żonę, przespał się z nią, a następnie zaplanował jego morderstwo. Jak to się stało, że ten pełen bojaźni człowiek znalazł się w tak beznadziejnym miejscu? Na początku roku, w czasie kiedy królowie zwykli wyjeżdżać na wojnę, Dawid wysłał Joaba wraz ze swoimi sługami oraz cały Izrael. Spustoszyli oni synów Ammona i oblegli Rabbę. Dawid zaś został w Jerozolimie. Pewnego dnia pod wieczór Dawid wstał z łoża i przechadzał się po dachu domu królewskiego i zobaczył z dachu kąpiącą się kobietę, a kobieta była bardzo piękna. I Dawid posłał i zapytał o tę kobietę i powiedziano mu, czy to nie Batszeba, córka Eliama, żona Uriasza Chetyty? Dawid wysłał więc po nią posłańców i wziął ją, a gdy przyszła do niego, położył się z nią, gdyż była oczyszczona od swojej nieczystości. Potem wróciła do swego domu. Kobieta ta poczęła, więc posłała, by zawiadomić Dawida: jestem brzemienna. Osobiście wierzę w to, że odpowiedź na to, dlaczego Dawid dopuścił się tak haniebnego czynu, znajdujemy już w pierwszym wersecie jedenastego rozdziału drugiej księgi Samuela. Kiedy armia Dawida wyruszała do walki, Dawid zamiast wyruszyć tak jak zawsze na czele tej armii, postanowił pozostać w Jerozolimie. To doprowadziło go do tego, że z potężnego wojownika stojącego na czele armii zamienił się w pokonanego uwodziciela. Widzisz, przyjacielu, w Królestwie Bożym albo będziesz wyruszał razem ze swoimi braćmi na czele armii Pana i będziecie razem zdobywać terytorium wroga, albo staniesz się marionetką swoich własnych pożądliwości, siedząc w domu i zakopując dane ci od Boga powołanie. Nie popełniaj tego samego błędu, co król Dawid. Nad twoim życiem, mężczyzno, jest takie samo i nawet lepsze powołanie niż to, które było nad królem Dawidem. Bo Biblia mówi, że Chrystus uczynił nas również, tak samo jak i króla Dawida, królewskimi kapłanami. Są terytoria wroga do zdobycia. Są ludzie, którym trzeba ogłosić Ewangelię.
Jest ziemia obiecana do wzięcia i obietnice Boże do odziedziczenia, ale nigdy nie zdobędziesz tego siedząc w swoim domu, babrając się w swoich grzechach i ulegając swojemu ciału. Proszę Cię i zaklinam z tego miejsca na Boga żywego, abyś nie porzucał jako mężczyzna danego Ci przez Boga powołania. Zdecyduj, że nic nie stanie Ci na drodze, by być jak najlepszym sługą Chrystusa, mężem, ojcem i wojownikiem Pana. A ja dziś pomodlę się o to, że jeśli to oglądasz, by zostało poruszone Twoje męskie serce, byś wdrożył wszystkie rady, które tutaj podałem w swoje życie i raz na zawsze uwolnił się od nałogu pornografii. Jeśli dotrwałeś do końca tego materiału, to koniecznie zostaw komentarz, zasubskrybuj ten kanał i wyślij ten film innym Bożym wojownikom, którzy być może leżą pokonani przez swoje słabości. Pora, by chwycili za oręż i ucięli łeb smokowi uzależnienia od pornografii. Do zobaczenia.